Nie ma świąt wielkanocnych bez białej kiełbasy. Istnieje ona pod przeróżnymi postaciami. Gotowana, smażona, pieczona zawsze smakuje doskonale. Jej dwie odsłony przedstawił na rynku w Pogorzeli Witold Stodolny.
Słuchaj, jak ci smakowało, powiesz?
Bardzo.
Bardzo dobre. Lubisz kiełbasę białą?
Bardzo.
W Pogorzeli jest najlepsza, co?
Tak.
Dobre było?
No.
Ale chyba.
Kiełbasa.
Przepyszna. Przepyszna. Zresztą nasza pogorzelska jest chyba najlepsza ta biała kiełbaska.
Biała kiełbasa w dwóch odsłonach podbiła serca i podniebienia degustatorów, zarówno tych małych, jak i większych. Jak przygotować ją samemu w domu?
Do sosu kurkowego jest potrzebne masełko, cebulka, kurki. Masełko roztapiamy, do tego dokładamy cebulkę, podsmażamy ją, zeszklimy ją, do tego dokładamy kurki, troszeczkę pieprzu i czekamy, aż to się ładnie poddusi. Do tego dolewamy troszeczkę białego, wytrawnego wina, zaciągamy śmietanką, mamy sos kurkowy gotowy. Do drugiego sosu chrzanowego, mniej więcej podobnie, na bazie masła, troszeczkę mąki, zrobimy zasmażkę, do tego dokładamy chrzan, śmietankę, podprawiamy przyprawą, czyli solą, pieprzem i na tym się kończy sos chrzanowy. To na święta bardzo szybkie i po prostu, no tak jak niektórzy mówią, że bez białej kiełbasy święta wielkanocne tak jakby po prostu nie istniały. I życzę wam wszystkim smacznego.
Z rynku w Pogorzeli przemieszczamy się tylko kilkanaście metrów do zakładu mięsnego Józefa Konarczaka, gdzie powstaje od lat prawdziwa, certyfikowana biała.
Białą kiełbasę w zakładzie produkujemy właściwie od początku swojej działalności, czyli już 26 rok. Receptury na białą kiełbasę są W Wielkopolsce i na tej procedurze, na recepturze, na której pracujemy, właściwie od wiele wcześniejszych czasów, bo Biała Wielkopolska, jak pamięcią sięgam, zawsze była robiona, a szczególnie w okresie przedświątecznym, czyli świąt wielkanocnych. Jeżeli chodzi o fenomen białej kiełbasy, to jest prostota. No prostota, bo to są proste przyprawy do tego dodawane, żadnych sztucznych rzeczy, czyli czosnek, majeranek, pieprz. Czasy cesarskie pamięta, także tutaj się niewiele zmieniło, tylko nie psuć nic przy tym i ten produkt wyjdzie dobry. To właściwie od 11 już lat robimy co roku w okresie przedświątecznym certyfikację, żeby eksperci sprawdzili, czy tam się nic nie zmieniło.
Poza certyfikatami Biała Wielkopolska otrzymała również liczne nagrody.
Złoty medal na międzynarodowych targach Polagra Food, Poznaj dobrą żywność. No takich wiele tam nagród, o których już tutaj nie pamiętam. No chcemy, żeby Biała Wielkopolska miała takie znaczenie, jeżeli chodzi o certyfikat, bo no z tego, że jest dobra, to tak jak rogal świętomarciński, który ma certyfikat w Wielkopolsce i też ten fenomen taki jest, że co roku na świętego Marcina jemy certyfikowane już w tej chwili rogale. W związku z tym złożyliśmy wniosek najpierw do Ministerstwa Rolnictwa. W tej chwili wniosek jest w Unii Europejskiej, czyli w Brukseli. Myślę, że na następne święta będziemy już mieli certyfikat. Nie wiemy, jakie dostanie tutaj oznaczenie, ale prawdopodobnie jako produkt regionalny pochodzący z Wielkopolski. Tak jak andruty kaliskie, które też mają już certyfikat. No i rogal, wspomniany już rogal świętomarciński.